Samsung S20 Ultra. Wiecie, jak wygląda, wiecie, jak działa, więc o tym nie będziemy mówić. Nie widzieliście za to zdjęć i filmów. Okej, może widzieliście na Instagramie jakiegoś celebryty, ale nikt nie porównywał zdjęć z tego aparatu do zdjęć z tego aparatu, który też przecież ma 108 milionów pikseli. I ten był pierwszy, czyli ten powinien być lepszy. A w filmach to w ogóle ten powinien być lepszy. I od iPhone'a najnowszego powinien być lepszy. Ale gdzie są te porównania? W tym filmie. Zapraszam. Jak pięknie świat wygląda na ekranie tego smartfona, nie? Czy u Ciebie też tak ładnie wygląda? Poza ekranem tego smartfona? No dobra, ale nie o tym nie mieliśmy rozmawiać. Mieliśmy rozmawiać o tym, czy jesteśmy w stanie utrzymać w ogóle smartfon, kiedy stukrotny zoom sprawi, że zrobimy zdjęcie. No właśnie, czego jestem w stanie zrobić zdjęcie? Dobra. Pałac Kultury i Nauki, a jestem w tej chwili, mam 16 razy zoom, a to może być 100 razy zoom. No to dobra, no to zobaczymy, która godzina tam. Nie jestem w stanie trafić w to. Już mam problem, okej, dobra, tu. O rany. A! Robię, robię, robię. Robię. Nie. Nie. Kadrowanie przy 100. W ogóle komu to jest potrzebne? Możecie teraz powiedzieć, ja uważam, że lepiej zrobić zdjęcie 108 megapikseli. Cyk. Swoją drogą bardzo szybko się robi to zdjęcie. I zrobić zooma. Ręcznie. No nie. Znaczy, to jest jeszcze gorzej. Może po prostu lepiej być bliżej Pałacu Kultury i Nauki, żeby robić zdjęcie zegara. To chyba jest najlepsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Ale skoro ruszyliśmy już temat 108 milionów pikseli, w 108-megapikselową matrycę wyprodukowaną przez Samsunga zresztą wyposażony jest Xiaomi Mi Note 10. A zatem mamy pojedynek Samsung versus Samsung, oprogramowany przez Xiaomi. Zakładając, że nie wszyscy będziecie robić takie zdjęcia, porównajmy na szybko normalne fotki. Jednokrotne powiększenie, szeroki kąt i pięciokrotny zoom.
No i co teraz?
Ile opcji dla selfiarzy tutaj jest? No ja widzę różnicę. Tutaj istnieje niebo, a tu nie. Kamery do selfie porównujemy filmowo z iPhone'em 11 Pro. Bo przecież jak człowiek jest zawodowym instagramerem, gdzie mam ten swój? To no chyba nigdzie, co? Zwróćcie uwagę głównie na niebo, na to, co się dzieje za mną. Szczególnie tutaj powinny być różnice. Tak brzmi dźwięk nagrywany S20 Ultra, tak brzmi dźwięk nagrywany iPhone'em 11 Pro. Wiesz, czego się obawiam? Że jak porównamy to do iPhone'a, to iPhone jest węższy i będzie się mniej kolebał. No ale jeżeli iPhone będzie miał gorszą stabilizację, to znaczy, że już jest w ogóle gorszy. Pilnuję przecież. No dobra, ale mamy pełne kółko. O! Czyli to działa w obu przypadkach tak samo. Czyli można powiedzieć, że test jest super miarodajny.
Pilnuję przecież. A poczekaj, nagram cię w 8K. Nie chowaj się. I zrobię zbliżenie na montażu. A, bo w ogóle można robić stop klatki z 8K i podobno wychodzą świetne. Teraz ci zrobię świetne zdjęcie. Zrobiłem. Jestem niezwykle utalentowany. Czy możesz włączyć kolejkę?
Tam jest przystanek.
Tu też jest przystanek?
Tak. Tam też.
Teraz pyk w światło. I znowu na ciuchcie. I...
No nie, te filmy w 8K wymagają dopracowania pod wieloma względami. Ale też nie wiem, czy będziecie z tej opcji w ogóle korzystać. Co innego zdjęcia nocne. Konkurent dla S20 Ultra jest tu tylko jeden. Huawei P30 Pro.
I to już wszystko. Biorąc pod uwagę fakt, że mieliśmy go na jedno popołudnie, to wydaje mi się, że i tak bardzo dużo Wam pokazałem. Nie muszę dodawać, że nie jest to sample otrzymany drogą oficjalną od Samsunga. Gdybym czekał na oficjalny produkt testowy, to pewnie prędzej bym kupił od któregoś z Was albo od którejś z Was używkę, która Wam się znudziła, żeby przeprowadzić testy. Ale zależało mi na tym, żebyście mogli zobaczyć te zdjęcia i te filmy. I mam nadzieję, że to się udało. Dobra informacja jest taka, że Samsung dużo lepiej traktuje swoich klientów niż recenzentów i uważam, że akurat to jest dobre. I możecie sobie pójść do sklepu Samsunga oficjalnego, ja byłem wczoraj, i pomacać wszystkie te smartfony. S20, S20 Plus, S20 Ultra, tam nawet Z Flip jest wystawiony. Taka pani pokazywała mężowi i mówi, o, patrz, ten mi się podoba. Nie można ich co prawda wziąć fizycznie z półki, ale można zamówić, można porównać do swojego smartfona, porobić sobie zdjęcia porównawcze. Generalnie super. Czyli pod tym względem jesteście kryci pod warunkiem, że macie jakiś sklep Samsunga gdzieś tam w pobliżu. Jak nie macie, to bazujcie na informacjach z internetu plus na tym filmie, który mam nadzieję w jakimś stopniu Wam pomógł. Takie było jego założenie. Wiem, że nie odpowiada na wszystkie pytania, ale też na wszystkie odpowiedzieć nie może. I pamiętajcie też, że od momentu premiery do momentu, kiedy wy dostaniecie te smartfony do ręki, następuje mnóstwo aktualizacji oprogramowania i od tego smartfona, którego dzisiaj widzieliście, do momentu, kiedy wy dostaniecie swojego do ręki, kiedy go zamówicie, no to prawdopodobnie tych aktualizacji Kilka wpadnie. 7, 8, kto wie, może nawet 10, więc te zdjęcia i filmy mogą się polepszyć. Więc jeżeli to, co dzisiaj widzieliście, Wam wystarczy w 100%, no to możecie bez wahania zamawiać. Jeżeli nie, no to czekajcie. To rozwikłamy być może już za jakiś czas, za miesiąc, zagadkę, czy warto ładować się w S20 Ultra, czy może S10 Plus, który jest fantastycznym nadal telefonem, jest zupełnie ok. I niepotrzebne jest 8K i niepotrzebne jest 108 megapikseli. Pamiętajcie również, że europejska premiera Xiaomi tuż za rogiem. Więc to wszystko należy wziąć pod uwagę. Ale gdybym miał powiedzieć cokolwiek złego o tym smartfonie, to miałbym bardzo duży problem i szczerze mówiąc nie chce mi się nawet wysilać. Cena. Cena jest zła. Tak samo jak czapka. Postaram się już w niej nie występować. Ale cieszę się, że przeżyliście ten eksperyment. Jaki kraj, taki unbox therapy.